Ciąg dalszy odcinka.
Bo ja tam mieszkam na górze.
Aha, a jak to możliwe? Przecież w innym mieście mieszkam.
No właśnie dlatego ja kupuję dom ciągle w innym mieście.
Zawsze na górze.
Mhm.
Dobra, przechodźmy do sprawy. Jak tego zabić tego
Dobra.
Aha.
orangutana?
Tego orangutana dyniowego to można zabić tylko świętym toporem.
Aha.
Gdzie można go znaleźć?
W Japonii.
Dobra. Dobra, <laughs> ktoś pojedzie, ale...
Ja z tobą, ja z wami pojadę, bo ja tylko wiem, gdzie to jest.
Dobra, dobra.
Dobra.
Będziesz w dwóch scenach naraz.
Masz samochód?
Jedziemy.
Masą.
No to dobra, możemy jechać.
To chyba gdzieś było tutaj.
Gdzie to było? Ale świąteczne miejsce.
Jak tam zobaczymy?
Mhm. Schowany, nie są też. Święty nie.
Dobra, wracajmy do Polski.
Polska, Gdynia.
Jak skończymy tą sprawę, to idziemy wiesz gdzie.
No.
Już za długo nie będzie. <laughs> Gdzie on jest?
Lepiej 50
Zabij go!
Wali! Lecz się. Wypchnij od mocy. Na pożegnanie.
No ale się starałem, żeby rozbił słowo, nie?
No.
Jak to się mówi? Jak to ja nie.
O. Dobra. Muszę do sklepu. Bo się skończyła kawa. O, idziemy. Dobra.